Pobudź swoją pewność siebie. Przygotowanie do tańca. Znajdź ciche miejsce, w którym możesz usiąść. Zrób kilka głębokich oddechów i zamknij oczy. Rozluźnij ciało i pozwól sobie na chwilę spokoju. Weź głęboki oddech przez nos i powoli wydychaj przez usta. Wdech i wydech. Poczuj, jak każda komórka Twojego ciała wypełnia się powietrzem i jak napotykasz opór przy wydychaniu, który pozwala Ci się odprężyć. Z każdym wdechem czujesz się coraz bardziej obecna, a z każdym wydechem uwalniasz stres i napięcie. Pozwól, aby Twoje ciało w naturalny sposób rozluźniło się od czubka głowy po czubki palców stóp. Poczuj, jak Twoje stopy dotykają ziemi. Wyobraź sobie, jak z nich wyrastają korzenie, które sięgają głęboko w glebę. Te korzenie dają Ci poczucie stabilności i bezpieczeństwa. Jesteś wspaniała i pewna siebie, gotowa na wszystko, co nadejdzie. Teraz skup się na energii, którą chcesz poczuć w swoim ciele. Wyobraź sobie, że na wysokości serca zaczyna tworzyć się delikatne, jasne światło. To Twoja wewnętrzna moc, Twoja pewność siebie. Z każdym oddechem to światło staje się coraz mocniejsze, coraz jaśniejsze. Widoczna jest w nim Twoja odwaga, Twoje talenty, Twoja wewnętrzna zmysłowość, którą pragniesz wyrazić przez taniec. Poczuj, jak to światło zaczyna rozchodzić się po całym ciele, wypełniając cię pełnią energii. Czujesz, jak Twoje ciało staje się lekkie, elastyczne, gotowe do ruchu.
Teraz wyobraź sobie, że z każdej strony otacza Cię chmurka błyszczącej energii. To Twoja pewność siebie, która przyciąga do Ciebie wszystko, czego potrzebujesz. Wyobraź sobie, że stoisz przed lustrem. Widzisz siebie, pełną pewności siebie, zmysłową. Widoczna jest Twoja pewność w każdym ruchu, w każdym oddechu, a każdy ruch ciała, który wykonujesz w tańcu, jest naturalny i płynny, pełen gracji. Poczuj, jak z każdą chwilą stajesz się coraz bardziej pewna swojej wartości, swojej mocy, swojej kobiecości. Zauważ, jak znikają wszystkie wątpliwości, a w ich miejsce pojawiają się pełna akceptacja siebie. Teraz przypomnij sobie wszystkie chwile, kiedy czułaś się odważna i pewna siebie. Może to były małe momenty, w których pokonywałaś swoje lęki. Może to były wielkie osiągnięcia. Z każdym oddechem te wspomnienia stają się coraz jaśniejsze, coraz mocniejsze. Zaczynasz łączyć je z ruchem, z tańcem. Każdy ruch to Twoje potwierdzenie własnej mocy. Poczuj, jak Twoje ciało reaguje na te myśli. To Twoje ciało, siła, która przyciąga uwagę, moc, która przyciąga wzrok. Jesteś pełna gracji, pewności i odwagi. Kiedy Twoja pewność siebie jest w pełni aktywna, poczuj, jak każda komórka ciała domaga się tańca. Jesteś gotowa, aby rozpocząć swoją przygodę z tańcem. Wiesz, że masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, aby wyrazić siebie w pełni, bez obaw, bez wstydu, z pełną akceptacją i miłością do siebie. Weź jeszcze raz głęboki wdech i powoli wydychaj powietrze, czując, jak Twoja energia przepływa przez całe ciało. Wdech i wydech.
Powoli otwórz oczy. Poczuj się w pełni obecna, gotowa do działania. Z każdym oddechem czujesz się coraz bardziej pewna siebie. Ta medytacja daje Ci moc, byś mogła wyjść na parkiet i tańczyć. Z pełną pewnością siebie, uwalniając swoją energię i pasję do tańca. Jesteś gotowa. Jesteś piękna. Możesz powtarzać tą medytację codziennie, przed każdą sesją taneczną, by naładować się pozytywną energią i w pełni połączyć się swoją mocą. Dzięki niej Twoja pewność siebie będzie rosła z każdym dniem, a taniec stanie się coraz bardziej wyrazisty, naturalny. Dziękuję. Weronika Zalewicz.